Przed nami ligowe spotkanie, na które zapraszają Dariusz Szpakowski
I Jacek Laskowski. W lidze każdy mecz jest ważny, bo stracone punkty czasem ciężko jest odrobić.
Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach. Zagrają w ustawieniu 4-3-3, szeroko z przodu, z wysuniętym napastnikiem i dobrymi skrzydłowymi. A tak zagra dzisiaj drużyna gości. Zagrają dzisiaj w ustawieniu 4-5-1 z jednym napastnikiem i wspomagającą go ze środka linią pomocy. Sędzia zaczął pierwszą połowę spotkania. Kapitalna wrzutka! Strzał głową! Ależ wspaniała bramka! Ależ świetnie rozegrana ta akcja, piłka umieszczona celnie w bramce. Popatrzmy, kapitalna technika, prawdziwy wirtuoz lewego skrzydła.
Genialne dośrodkowanie, ta piłka nie mogła nie trafić do siatki.
Przeanalizujmy tę sytuację. Pełna koncentracja, piłka dośrodkowana z narożnika, zawodnik przymierza i pewnie umieszcza ją w siatce.
Nic dodać, nic ująć. Kapitalny strzał głową.
I mamy otwarcie w tym meczu 1-0. No, może być groźnie. Uderzenie i znowu remis, proszę Państwa. Cudowny strzał. Piłka minęła bezradnego bramkarza i wpadła tuż pod poprzeczką.
Fantastyczny strzał, choć wydaje mi się, że nieco przypadkowy.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Wyrównali w tym spotkaniu. Można powiedzieć, że gra rozpoczyna się od nowa.
I będziemy mieli wrzut z autu. Piłka natychmiast trafia na murawę. Spójrzmy dośrodkowanie. No i bramkarz bez większych problemów, ale trochę ryzykował. Gwizdek, rzut wolny. Mógł lepiej dośrodkować, a tak obrońca pierwszy dochodzi do piłki. No zobaczmy, czy sobie poradzi. No zastanawia się, czy nie strzelać. Nie daje cały czas sobie zabrać piłki. No przemierzył już spory dystans. Jest okazja! Piłka poza linią końcową i będzie rzut rożny. Ależ wspaniale! Kibicom zdecydowanie nie podoba się taka gra. Aj, teraz strata! Strzela! Jest gol! Jestem zaskoczony, bo oczekiwałem wyrównanego meczu. Takiej przewagi w oddanych strzałach po jednej ze stron na pewno się nie spodziewałem.
Wypracowali sobie dużo sytuacji, co znajdzie pewnie odzwierciedlenie w statystykach.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. 2-1 to nie jest duża przewaga.
Cudownie dograł! Obrońca blokuje tę centrę. Ładnie wymieniają podania. Dobra wymiana podań. Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Gra zostanie wznowiona z rzutu rożnego. Zobaczmy w powtórce bramkę, po której prowadzą.
Bramkarz nie miał szans przy tak finezyjnym strzale tuż zza krawędzi szesnastki, obok prawego słupka.
No, znakomicie teraz interweniuje. Nie stracili bramki po tym stałym fragmencie gry, po akcji z rzutu rożnego. Po pierwszej połowie mamy 2-1. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Sędzia właśnie rozpoczął drugą połowę. Znakomita wymiana. I piłka w rękach bramkarza. Nieporozumienie i strata piłki. No, grać będą teraz w innym składzie. Szykują się zmiany.
Rezerwowy przygotowuje się przy linii bocznej.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. No i mają rzut rożny. Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi. To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają. Dobrze, że tego nie łapał, tylko piąstkował. Centra w pole karne, będzie niebezpiecznie. Piękne uderzenie z woleja. Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny. Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa. Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę. Ależ teraz świetnie wypiąstkował tę piłkę. Wywalczyli kolejny rzut rożny. Dobrze, do przodu. Dobra okazja! No, trener uznał, że pora dać szansę innym.
Z ławki rezerwowych już poderwali się zawodnicy.
Dziś bramkarz jest wykorzystywany jako obrońca. Świetna współpraca. Jest szansa, zdobywają bramkę.
To kolejny gol potwierdzający ich dotychczasową przewagę w tym spotkaniu.
Wspaniale to zrobił. Spojrzał na piłkę, przymierzył, a następnie z zimną krwią pokonał bramkarza. Piękna bramka.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. 3-1. Taki wynik pozwala na trochę oddechu, ale nie jest żadną gwarancją wygranej. Ten chłopak pokazał się dzisiaj z jak najlepszej strony.
Po tak udanym występie może zejść z boiska z czystym sumieniem.
Piłka poza boiskiem i wznowienie od bramki. Na Państwa ekranach powtórka sytuacji, po której padł gol.
Wirtuozerskie trafienie z szesnastki. Piłka precyzyjnie umieszczona w lewym dolnym rogu bramki.
Rozpoczęło się ostatnie 5 minut tego spotkania. Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
Właśnie sędzia zakończył to spotkanie. Jest zwycięstwo pomimo bardzo wyrównanego poziomu obu drużyn.
Bo liczą się, jak widać, nie tylko umiejętności, ale także odpowiednie ich wykorzystanie.
Ma za sobą udany mecz, chyba nic nie można mu zarzucić.
Świetny występ, solidnie pokazywał się przez cały czas, wspomógł zespół w wygranej, a do tego sam raz umieścił piłkę w siatce.